Siemaneczko ludziska, z tej strony Patol. W tym odcinku pokażę wam, jak zrobić wyzwanie z odszukaj miecz podniebnej w kamieniu. Można go znaleźć w wysokich miejscach, więc zapraszam oczywiście do oglądania, zostawcie łapeczkę oraz subika i lecimy. Wszystkie miejscóweczki macie podane na filmiku. Oczywiście póki co jeszcze mieczy u mnie nie ma, ponieważ nagrywam to jeszcze przedwcześnie, a wyzwania będą po godzinie szesnastej, więc miecze będą na tych kamieniach o godzinie szesnastej.